Norwegia to państwo, do którego wyjeżdża wielu Europejczyków w celach zarobkowych, w tym wielu Polaków. O Norwegii mówi się w większości w samych superlatywach, a jej mieszkańcy ponoć są jednymi z najszczęśliwszych na świecie. W dzisiejszym filmiku dowiecie się, dlaczego tak jest i co charakteryzuje ten kraj. Zapraszamy do oglądania.
Norwegia, urzędowo nazywana Królestwem Norwegii, to państwo w Europie Północnej będące monarchią konstytucyjną, którego stolicą jest Oslo. Terytorium Norwegii obejmuje zachodnią i północną część Półwyspu Skandynawskiego. Linia brzegowa liczy ponad dwadzieścia tysięcy kilometrów i znana jest z charakterystycznych zatok zwanymi fiordami. Liczba ludności Norwegii to ponad pięć milionów mieszkańców, a powierzchnia liczy około trzydziestu ośmiu tysięcy kilometrów kwadratowych. Jest to powierzchnia trochę większa od powierzchni Polski, lecz liczba mieszkańców jest tutaj osiem razy mniejsza niż w Polsce. Gęstość zaludnienia wynosi zaledwie czternaście osób na jeden kilometr kwadratowy i jest to najsłabiej zaludniony kraj w Europie, zaraz po Islandii. Walutą w Norwegii jest korona norweska. Jej kurs waha się w okolicach czterdziestu pięciu groszy za jedną koronę norweską. Średnia wieku Norwegów to około czterdzieści lat, z kolei Polaków to czterdzieści jeden lat. Polacy to największa mniejszość narodowa w Norwegii. W dwa tysiące dwudziestym roku było nas tam ponad sto dwadzieścia tysięcy. Norwegia jest obecnie jednym z najbogatszych krajów świata. Wszystko dzięki odkryciu złóż ropy naftowej i gazu ziemnego pod dnem Morza Północnego w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Zaokrąglanie reszty to normalne zjawisko w przypadku płacenia gotówką. Nie ma tam odpowiednika naszego grosza. Ta sytuacja nie ma jednak miejsca w przypadku płacenia kartą. W supermarketach poza ciekawymi promocjami możemy znaleźć poczęstunek dla klientów. Normalnym jest kupienie bochenka chleba, a następnie skosztowanie darmowej kawy oraz ciastek. Alkohol wysokoprocentowy można zakupić jedynie w specjalnych sklepach. Ten do czterech i pół procent jest dostępny w supermarketach w tygodniu do godziny dwudziestej. Natomiast w soboty do osiemnastej. W niedzielę sklepy są zamknięte. Najbardziej popularnymi dyscyplinami sportu w Norwegii są sporty zimowe. Sportem numer jeden są biegi narciarskie. Na drugim miejscu jest biatlon. Cenione są również skoki narciarskie. W górach możemy znaleźć darmowe chatki do spania. W tych schroniskach panują surowe warunki, jednak w przypadku ataku złej pogody nie ma co wybrzydzać. Drewniane domki w Norwegii bardzo często mają trawę na dachu, na niektórych rosną nawet drzewa. Norwegowie doceniają piękno przyrody i czas wolny spędzają na łonie natury. Wielu z nich posiada domki letniskowe położone w malowniczych krajobrazach.
Pod namiotem można spać praktycznie wszędzie, o ile nie ma tam zakazu no camping lub nie jest to prywatna posesja. Przenośny domek nie może znajdować się jednak bliżej niż sto pięćdziesiąt metrów od zabudowań. Na drogach próżno upatrywać się linii ciągłej. Spotkamy tu jedynie się z krótką linią przerywaną lub długą linią przerywaną, która jest odpowiednikiem naszej ciągłej. Aby łowić ryby w jeziorach, należy mieć pozwolenie. W przypadku połowu ryb morskich nie jest to jednak wymagane. W Polsce natomiast należy mieć wyrobioną kartę wędkarską oraz pozwolenie od gospodarza wody na połów ryb. Ciekawostką jest to, że kółeczko z palców, tak zwane wszystko ok, jest w Norwegii postrzegane jako wyjątkowo niegrzeczny i niestosowny gest. W Norwegii, podobnie jak w Danii, poszukiwani są przede wszystkim pracownicy budowlani oraz produkcyjni. Pożądani są również kandydaci do pracy w serwisach sprzątających oraz w transporcie. Większość pracodawców, poszukując kandydatów, wymaga znajomości języka angielskiego. Jednak znając norweski, mamy znacznie większe szanse na znalezienie lepiej płatnego zatrudnienia. Należy jednak wiedzieć, że w Norwegii występuje około czterystu dialektów. W przypadku spotkania Norwegów z północy i z południa kraju dochodzi nawet do sytuacji, gdzie łatwiej porozumieć się im po angielsku. Szacuje się, że koszty utrzymania w zależności od lokalizacji i poziomu życia wynoszą od piętnastu do trzydziestu tysięcy koron miesięcznie na jedną osobę. Norwegowie cenią sobie równowagę między życiem zawodowym a prywatnym, co oznacza, że gdy tylko skończą pracę, zajmują się życiem prywatnym i dbają o niemieszanie się tych dwóch światów. W Norwegii rzadkie są nadgodziny w pracy. Kultura pracy w tym kraju oznacza brak podziałów i ścisłej hierarchii. Pracownicy na różnych szczeblach są traktowani tak samo. Bardzo ważna jest gra zespołowa. W pracy widoczna jest swoboda doboru obowiązków i czasu wykonywania zadań, czyli częsty brak deadline'ów. Popularnym sposobem na spędzenie przerwy w pracy jest picie kawy. Norwegowie to jeden z narodów, który pije najwięcej kawy, około dziesięć kilogramów rocznie. Przed nimi są tylko mieszkańcy Finlandii, którzy wypijają około dwunastu kilogramów kawy rocznie. Dla porównania statystyczny Polak wypija tylko trzy kilogramy kawy rocznie.
Jak więc widzicie, Norwegia to kraj, o którym można wiele powiedzieć. Niepodważalny jest jednak fakt, że Norwegowie zdecydowanie różnią się od Polaków. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o kulturze panującej w tym kraju.